Ten Towerek. Witam was w kolejnym odcinku, czy... Nie. Ten Towerek. Witam was w kolejnym odcinku, czy Wiedźminem.
Nie wracam do obozu, póki nie rozprawimy się z tymi kurwiszonami. Poczekam tu na ciebie.
Lecz musimy poczekać do północy. Przed północą. Bohater. A czym być znaki? Może tutaj będzie coś pożytecznego. A tutaj? Pikoj. Mam to wszystko, ok. A tutaj?
Okej, przemoc. Odpoczynek. Dlaczego nie mogę to wybrać godziny? Musimy przeczekać. Przeczekać. Dziennik. Idziemy popatrzeć w takim razie.
Chodźmy, nie dajmy zjawom czekać.
Nie tamty.
Nie wracam do obozu, póki nie rozprawimy się z tymi kurwiszonami. Poczekam tu na ciebie.
A, to mi kły chodziłem. Ekran czytywania. A tam jest mój magazyn. Szkopek.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
Przebieraj.
O Antorini. A, to sklep. A, to sklep.
Przebieraj.
Chcesz skorzystać z człowieka? A to lubię, że mogę czytać. Tak.
Przeróbę się czytam.
A właśnie, że powinien.
Przebieraj.
Pohantuj mi. Ładna.
Żeby nie było jak ze młynem u nas w podpórkach, co go kowal z Zawichostu przejął przez mariaż z wdową po młynarzu.
Już widzę, jak nas Hensel trzyma.
Która jest?
Nie myląc się przy tym po pijanemu.
Odrinn! Gdzie jest ten Odrinn? Odrinn!
No szkur! Znowu kamień.
Kogo szukać, kolego? Albo czego?
Odrinn!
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 Mam dosyć tego przeklętego miejsca.
Mapa.
Póki płacą żołd, póty mogę tu siedzieć.
Odrinn!
Odrinn!
Cip, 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 cip. O, o. Klucz lakacz Raczkina.
Papa.
Zaraza.
Piękne. Ty paskudny potworze. Znaczy... Łeb. Nie to. Nie to. Zatruł mnie. Ten tran mnie zatruł. Jak tak można? Nie rozumiem tego faktu.
Nie wracam do obozu, póki nie rozprawimy się z tymi kurwiszonami. Poczekam tu na ciebie.
A może ten kawałek drogi pracy od nowa?
Chodźmy, nie dajmy zjawom czekać.
Nie wracam do obozu, póki nie rozprawimy się z tymi kurwiszonami. Poczekam tu na ciebie.
A, teraz nie ma ekranu. Nie mam czasu, koleżanki.
Za stary to jestem.
O nie. Gdzie ja polazłem? Oto dobre pytanie. Oto dobre pytanie. W złym kierunku polazłem. Jedna arpa papa. Gincie.
I ona tak samo poszła. I nie pamięć. Nie tutaj. Nie, to były harpy. Oni chcą, żeby ja tam błądził tutaj. Bo wojnami. A nie. Kurde, cały czas prosto. Najkrótszą drogą oporu.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
O ty.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, kwadratowych monet i tej chędożonej mgły.
O, cyp, cyp, cyp. O, tryn. Gdzie takimi wyprawami muszę lepiej zapisywać grę, żeby później nie marnować czasu.
Wstawaj, obszczymurze, twoi kumple się niepokoją.
Co? Gdzie jestem? Co zrobiłem? Wszystko jakieś dziwne.
Odrinn?
Odrinn, a jakże? A ona to w ogóle ci pisze na niej dziwka, wiesz? Ja tu do niej tralalala, po dobremu ją ubodę, mówię, a ta na mnie zryje.
Coś ci wytłumaczę, jesteś nawalony jak Bela. Postaraj się wyprostować i nic nie mów, bo cię straże nie wpuszczą do obozu.
No ja jej też mówię! Kwadrat sradwat! Jaki kwadrat? Kurwa, jak rybka! Mi się chce chędożyć, a to o kwadratowych rybkach coś pierdoli!
O kwadratach i rybkach opowiesz mi później, teraz wracamy do twoich kumpli. Martwię się o ciebie.
Moi przyjaciele?
Ulf! Ulfie kochany! Gdzie on jest? Ulf! Ulf!
Uspokój się. Postaraj się nie obrzygać strażników, dobrze?
Podnieść. To będzie długi marsz. Coś tak potem łepam.
Uspokój się i idź prosto.
To jest. Idę tam, gdzie idę. Nie idę, gdzie nie idę. Idę!
O nie.
Stać! Co to za zwłoki chcesz wprowadzić do obozu?
To szeregowy Odrinn jest chory.
Chory! Wygląda, jakby spał w kadzi z gorzałą. Śmierdzi od niego jak z krasnoludzkiej życi.
Ożeż ty choro złamany! Ode mnie z krasnoludzkiej rzezi kono tu!
Odrinn, zamknij się. Król Henselt jest w niebezpieczeństwie, a to jedyny człowiek, który może udzielić ważnych informacji.
Tak! Ja jestem kurwa jedyny! Jedyny, rozumiesz, kmiocie? Ja!
Morda w kubeł, Odrinn.
On ma udzielić ważnych informacji?
Dokładnie.
Jak go dowódca dorwie, to najpierw jego, a potem mnie obedrze ze skóry.
A mogę dać cała.
No dobra, Odrinn, idziemy.
A skąd tu tyle pająków? Kurwa i myszy! Wróciłem! Zwyciężyłem! Ja!
Zamknij się, Odrinn. Poszukamy twoich znajomych.
Ja się tu położę. A
Odrinn, wstawaj do cholery i nie wydurniaj się.
co? Kim jesteś? Tak. Już.
Tam jest jeden kolega.
Widziałeś? Coś przeleciało nade mną.
Jest jeden kolega.
Jeden kielich, drugi kielich, potem trzeci pęka. A jak komu jest niedobrze, niech żyga nie stęka. Czwarty kielich to już coś jest, piąty w gardło lejesz. Spadasz chłopie z krzesła, to se dupy nie przyklejesz.
Tam jest Odrin.
Już dziesiąty kielich szumi jak godzina młoda.
Odrin.
Posiedzimy tu do rana, nikomu nie szkoda. Świt nadchodzi, kogut pieje, a to głupi chuj. Nasz dowódca trąbi alarm, my idziemy w bój.
Jest.
No nareszcie, stary byk.
Nie topesz!
Ej!
Odrin, wstawaj do cholery i nie wydurniaj się.
Jeden kielich, drugi kielich, potem trzeci pęka. A jak komu jest niedobrze, niech żyga nie stęka. Czwarty kielich to już coś jest, piąty w gardło lejesz. Spadasz chłopie z krzesła, to se dupy nie przyklejesz.
Już wolę tego nie słyszeć.
Już dziesiąty kielich szumi jak godzina młoda. Posiedzimy tu do rana, nikomu nie szkoda. Świt nadchodzi, kogut pieje, a to głupi chuj. Nasz dowódca trąbi alarm, my idziemy w bój. Jeden kielich, drugi kielich.
Jesteśmy na mercu przy końcu.
Piwa!
Ja stawiam.
Widział kto Wiedźmina szastającego orenami? No pytam.
Ja nigdy.
Zależy od kompanii.
Słyszeliście patafiany? I warabi od niego! To jest mój najlepszy przyjaciel!
Przy piwie lepiej się rozmawia.
A toś pięknie powiedział.
Powiedział.
To o czym będziemy gadać?
Będziesz gadać?
Szukam roboty. Myślicie, że Henselt potrzebuje Wiedźmina?
Wiedźmin bardziej przydałby się Detmoldowi.
Pokryja cię na kawał.
Zamknij się, Detmold ma...
To źle, że czarodziej ma tak dużą władzę.
To sprawa króla, nie nasza.
Boicie się Detmolda, więc wasza chyba też.
Detmold? To
Zamknij się, Odrin, bo cię batogiem.
Piwa dla wszystkich.
Nie, z tobą pić nie chcemy. Ty szpieg.
Geralt szpieg!
Spokój! A ty odejdź.
Psia krew, bajzel nie obóz.
Jak to nie poboczynem? Ciao, mało i powiem ci okej. Nie to. Zły cały czas w tytule.
Wróciłem!
Nie pitur nazem Odrin.
Zwyciężyłem!
Zamknij się, Odrin. Poszukamy twoich znajomych.
Ja się tu położę, a ty ich poszukaj i obudź.
Nie moc rypę.
Odrin, wstawaj do cholery i nie wydurniaj się.
Piwa!
Klucz jestem na mercu i mam całą ekipę za mną.
Ja stawiam.
Widział.
Ja?
Słysz? A to...
Przyjechałem z Temerii.
Byłem tam kiedyś. Piękna kraina! Baby mają takie wielgachne cyce!
W Temerii boją się, że Henselt będzie chciał wykorzystać bezkrólewie i uderzy od zachodu.
Mają rację. <laughs> Henselt rozjebie wszystkich. Sąsiadów też, mordę jeża.
Słyszałem, że ludzie coraz bardziej się go boją.
Ludzie boją się królów. A mrówki niedźwiedzia, co nie?
Mrówki są małe i głupie. Gdyby zjednoczyły mrowiska, pogoniłyby każdego niedźwiedzia.
No cóż to? Niech żyją mrówki!
Mrówki!
Kim jesteś?
Kimś, kto może wam pomóc.
No ale w jakiej sprawie?
W sprawie spisku przeciwko Henseltowi.
Zamknij się, bo przez ciebie wszyscy trafimy na szubienicę.
Nie będziemy z tobą pić.
O tak.
Odejdź.
Czytaj. Ja chcę te zadanie ukończyć. Nieważne kiedy, jak, ale ja je ukończę. Kro. Nie to. Odrinn, wstawaj.
Ja.
Ja.
Zale.
A to...
Przyjechał. Teme. Słyszałem. Mrówki.
Kim jest?
Lubię wiedzieć, z kim piję.
Przyjaciół!
To nie przypadek, żeś tu z nami przyszedł. A?
Nie lubię Henselta i jestem ciekaw, co o nim myślicie.
Kiedyś dałbym sobie łeb za jego odrąbać.
Kiedyś?
Jakby nie Henselt, to w ogóle by mnie nie było. No nie byłoby. Uratował mojego...
Ale nie jajca! <laughs>
Dzisiaj by już tak nie zrobił. Już go nie obchodzą żołnierze. Zapomniał o nas niewdzięcznik.
No i kurwa, i dziwne, że go chcą wysiudać, co nie?
Co nie?
Odrinn, zamknij się!
Geralt jest jak brat. Nie mam przed nim żadnych tajemnic.
Okej. To dobrze, prawda.
Kto to?
Łajdak chciwy i okrutny. Zabija dla przyjemności. Ma skurwiel magiczny pancerzyk i zgrywa twardego. Myślał do niedawna, szkoda reszty chłopaków, bo jak Traut wpadnie, to ich wszystkich wsypie. A ludziska się zwołały i knują. Mnie też chcieli namówić, ale byłem bardzo zajęty. No i nie ufam temu Trautowi.
Gdzie mogę ich znaleźć?
Jak to gdzie? No jak to?
Nie szukam dziwki.
I powiedz, uwaga, że chcesz, by jej uśmiech rozwarł dla ciebie bramy raju. Się nie pomyl! Tylko wtedy nie zachędoszysz. Aha, i daję jej to. Piwa za to nie kupię, ale po kilo grzmota mi to...
A ty skąd się tu wziąłeś?
Etap zakończony jest.
Medytacja, która jest teraz. Ja na ten moment zakończę odcinek. Rzecz tu lecamy. I to co patrzę na kolejnym odcinku, ja mówię pa pa.